Łączymy się z Krakowem.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchaczki, witajcie. Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, dwudziesty drugi dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Słońce wzejdzie o siódmej trzydzieści trzy, a zajdzie o szesnastej piętnaście. Imieniny obchodzą Wincenty i Anastazy. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień dziadka. Motto na dziś? Gdyby babcia miała wąsy, to byłaby dziadkiem. Stare przysłowie polskie. sześćset siedemdziesiąte drugie wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i odjeżdżamy. Na samym początku wielkie dzięki wszystkim tym, którzy napisali do mnie jakiekolwiek wiadomości a propos tego, że rezygnuję ze Spotify. Naprawdę, że rozumiecie, że przechodzicie na YouTube'a. Bardzo, ale to bardzo dziękuję. Nie chce mi się już kopać z tą platformą. Tak jak wyjaśniłem wczoraj, nie będziemy tego rozkminiali dalej. A więc zaczynamy sześćset siedemdziesiąty drugi codziennik. Dzisiaj temat nie wszystko, co możesz, powinnaś albo powinieneś, czyli sztuka mądrego odpuszczania. Posłuchaj bardzo uważnie. Jest w nas coś, co bardzo lubi słowo mogę. Tak mi się wydaje. Wiesz, łysy, niczego nie muszę, wszystko mogę. Mogę, ale nie muszę. Znasz to? Mogę więcej, mogę szybciej, mogę jeszcze wziąć tyle na siebie, mogę zrobić, mogę się zatrzymać i nic nie robić, mogę dać radę, mogę nie dać rady. My od dziecka jesteśmy uczeni, że możliwość równa się obowiązek w wielu przypadkach. Ja nie wiem, czy zauważyłeś taki model zachowania. Wiesz, skoro masz potencjał, to go wykorzystaj. Znasz to? Albo skoro umiesz, to zrób. Albo skoro możesz pomóc, to pomóż. Albo skoro masz czas, to go poświęć na coś tam. I przez długi czas to w sumie działa. Do momentu, w którym my sobie zaczynamy uświadamiać, że jesteśmy cały czas zmęczeni, ale przyglądamy się naszemu życiu i to, co robimy my w swoim życiu prywatnym, w naszym ekosystemie, to wydaje nam się, że mało, ale jesteśmy zmęczeni. I wiesz dlaczego? Dlatego, że robisz dużo, ale nie tego, co trzeba i nie tu, gdzie potrzeba. Prawda jest taka, nie wszystko, co możesz, powinnaś albo powinieneś. A dojrzałość zaczyna się dokładnie w tym momencie, w którym zaczynamy to rozróżniać i kumać, co jest nasze, a co jest tylko i wyłącznie czymś, co zostało nam wrzucone. Ale o tym za chwilę. Możliwości, tak jak mawiał Stefański, są jak drzwi, możliwości w naszym ludzkim życiu. My często mamy taką metaforę, że jest taki wielki korytarz z wieloma drzwiami po lewej i po prawej stronie. Teraz sobie wyobraź, że ty zaglądasz do każdych drzwi. Każde drzwi otwierasz, ale do żadnego z pomieszczeń nie wchodzisz, no bo nie wejdziesz, bo jest za dużo opcji. Nie wejdziesz nigdzie naprawdę, bo tylko otwierasz drzwi. Sztuka życia nie polega na tym, żeby mieć jak najwięcej opcji. Polega na tym, żeby świadomie wybrać kilka, a resztę zostawić w spokoju.
I to nie jest rezygnacja z powodu słabości, to jest rezygnacja z chaosu. Zauważ, kiedy mówisz tak rzeczom, które są tylko możliwe, ale niekoniecznie, mówisz jednocześnie nie czemuś, co jest dla ciebie naprawdę ważne, nawet jeśli nie poświęcasz temu zbyt wiele czasu. Jest taka metafora Andrzeja Batki, ja ją często opowiadam młodzieży, że wyobraź sobie, jak idziesz pod górę bardzo długą drogą i masz na plecach plecak. Na początku jest lekki, no wystartowałeś, wystartowałeś, wzięłaś, wziąłeś to, co ci jest konieczne do tego, żeby dojść na tę górę, na ten szczyt. Ale po drodze spotykasz ludzi i ci ludzie mówią, wiesz co, weź, może ci się przyda i dają ci coś. Albo ktoś inny mówi, wiesz co, jesteś silny, silna, to weź to ponieś, bo tam dasz radę, to może coś z tym zrobisz. A jeszcze kto, skoro już idziesz, to tam weź jeszcze moje ponieś. I bierzesz, bo możesz. My wiele rzeczy robimy, bo możemy, chociaż tego naprawdę nie chcemy. Aż w pewnym momencie nie chodzi o to, że droga z tym plecakiem jest trudna i że jest pod górę. Chodzi o to, że niesiesz rzeczy, które nie są twoje, które ci absolutnie nie są potrzebne ku temu, żeby pędzić dobre i spełnione życie na szczycie. Jest takie pytanie, które my w coachingu nazywamy pytaniem filtrującym. I zanim się zgodzisz na coś, bo możesz, zanim podejmiesz jakąś decyzję o akceptacji jakiegoś wrzutu do swojego żyćka, spełnienie jakiejś pięćset jedenastej prośby czyjejś, zrobienie czegoś za kogoś, zadaj sobie jedno pytanie. To jest pytanie, które filtruje naprawdę mocno. Czy to przybliża mnie do życia, które chcę budować, czy tylko pali mój czas? Czy to przybliża cię do życia, które chcesz budować, czy tylko i wyłącznie zabiera twój czas? Nie to, co ciekawe, nie to, że się ktoś ucieszy, nie czy dam radę, tylko faktycznie, czy to jest ci potrzebne? Czy to jest zgodne z twoim kierunkiem? I wiesz co? To pytanie filtrujące, jeśli nie znasz odpowiedzi, to tak naprawdę już jest odpowiedź, bo odpuszczanie nie jest porażką. Wielu ludzi myli odpuszczanie z przegraną. Wiesz, jakby każde nie było cofaniem się w życiu, jakimś, jakąś stagnacją, jakimś zatrzymaniem, a tymczasem odpuszczanie to jest często krok do przodu, naprawdę potężny. Ja nie mówię tutaj o odpuszczaniu, że tak jak w rozwojowej bańce jest modne, odpuść, samo przyjdzie, wszechświat ci spełni. No nie, wszechświat nie spełni. Wszechświat dał ci możliwość bycia tu i teraz. Ale odpuszczanie to często jest pożegnanie się z czymś. Ja bardzo często wrócę jeszcze do tego owego odpuszczania. Spotykam, wiesz łysy, jak odpuściłam, to zadziałało. No ale nie zadziałało, że odpuściłaś, tylko dlatego, że wcześniej albo odpuściłeś, wykonałeś serię jakichś procesów, zdarzeń, ruchów, jakiegoś zaangażowania. Dlatego to pyknęło. Nie ma to nic wspólnego z odpuszczaniem. Ale to zostawmy to na inny podcast. Dojrzały człowiek Zdaj sobie z tego sprawę, nie robi wszystkiego, co potrafi. Dojrzały człowiek potrafi nie robić rzeczy, które nie są jego, które nie wpływają na jego dobrostan, bez względu na to, w jakim obszarze ludzkiego życia. Bo tych obszarów jest naprawdę fajnie. Zwróć uwagę na to, co się dzieje po jakimś działaniu, że podjąłeś albo podjęłaś jakąś decyzję, że możesz coś zrobić. O, bo wypada, bo trzeba, bo tak dalej. I zauważ, czy jesteś zmęczona, czy nie. Są rzeczy, które męczą fizycznie, ale zostawiają spokój w głowie. Masz tak? Często coś zrobimy i jesteśmy spokojni, pomimo tego, żeśmy się natyrali. Ale są takie, które wyglądają bardzo lekko. Są jakąś prośbą, jakąś, jakimś wrzutem, jakimś, przecież mogę to zrobić, to zrobię. Co to dla mnie? Ale to coś wysysa nas od środka. Zadaj sobie pytanie, czy potem czuję sensowne zmęczenie, czy wewnętrzny opór? Czy zgodziłem albo zgodziłam się, bo konwenans, bo mogę, bo chcę, bo tak wypada i tak dalej. To jest trochę tak jak z metaforą ogrodu. To Stefański opowiadał też bardzo często. Zobacz, jesteś ogrodnikiem i rozglądasz się wokół swojego ogrodu i tam jest totalny roz... Saigon. Wszystko rośnie wszędzie. W ogóle nie ma żadnej systematyki, nie ma, że tutaj cebula, tu kartofle, tu coś tam. I wszystko rośnie tam, bo, bo możesz posadzić, posiać, gdzie ci się żywnie podoba. A ty tego nie przycinasz, w ogóle nie patrzysz, bo rośnie, tak chciałem, tak mam. A potem masz pretensje do siebie, że ten ogród nie przynosi jakiegoś e, zamierzonego celu, że cię nie cieszy, bo jest Saigon. Wiesz dlaczego? Bo wszystko rośnie tam, gdzie nie powinno rosnąć. Są pewne, pewne reguły, pewne zasady i ty nie przycinasz, czyli nie wyrzucasz, tylko robisz miejsce na to, żeby coś innego mogło w tym ogrodzie funkcjonować, żeby było zachowane jakieś prawidło budowania ogrodu. Bo jeśli nie przycinasz, nie wybierasz, nie robisz miejsca, to ten ogród zdziczeje. I nie dlatego, że coś jest nie tak, że ty jesteś jakimś ułomnym ogrodnikiem, tylko twoje mogę, twoje decyzje doprowadziły do tego, że tam jest Saigon i to nie działa zbyt dobrze. Odpuszczanie, niegodzenie się na pewne rzeczy, nieprzyjmowanie wrzut od innych ludzi, bo możesz nawet, bo możesz, to jest, nie, to jest takie przycinanie, to nie jest niszczenie, to jest jakby porządkowanie ogrodu. Wróćmy jeszcze na chwilę do metafory z plecakiem. Wiesz, tak mi się teraz nasunęło, że prawdziwa siła nie polega na tym, że my wszystko jesteśmy w stanie unieść. Polega na tym, że wiemy, co warto nieść. Nie musimy być dostępni zawsze dla wszystkich. Nie musimy odpowiadać na każdą okazję, która do nas przychodzi. Nie musimy realizować każdego potencjału, no bo go mamy, a ktoś chce go użyć. Czasem największym aktem odwagi, tak mi się wydaje, jest bardzo spokojne, to nie jest moje, albo to mnie rozprasza, albo to mi nie służy, albo to nie prowadzi mnie tam, gdzie chcę. I zmienia się naprawdę wiele. I ja często, jak rozmawiam z młodzieżą i zadaję im pytanie, dlaczego robisz to, tamto, bo mogę.
I ile takich mogę robisz? No w sumie wolny kraj, samostanowienie, decyzja, odpowiedzialność. Możesz, to robisz. Ale w wielu przypadkach jest tak, że my robimy nie swoje rzeczy. My godzimy się na nie swoje przeloty. My akceptujemy coś, co nie działa absolutnie dla naszego dobrostanu. A zrobiliśmy tylko dlatego, że możemy, tak nam się wydawało, a ktoś potem to skrzętnie wykorzystał. Jeśli dziś czujesz zmęczenie, które nie mija po odpoczynku, to być może jest to komunikat, że pomimo tego, że możesz, trzeba zacząć przestać móc robić pewne rzeczy dla kogoś. Być może potrzebujesz mniej rzeczy w plecaku na swoich plecach. Nie wszystko, co możesz, powinnaś albo powinieneś, ale wszystko, co wybierzesz świadomie, będzie pracowało na twoją korzyść. Ja wiem, że to trochę zawiły codziennik motywacyjny wyszedł, ale dzisiaj jestem po rozmowie z paroma osobami i tak się złożyło w moim życiu, że w kilku oddzielnych rozmowach nieznających się ze sobą ludźmi, ludzi, wielu powiedziało, no wiesz, no mogłam, to zrobiłam, ale to nie działa, bo tam się dzieje. Mogłem, to zrobiłem. Mogę to zrobić, to to zrobię. Wiesz, będzie trochę kosztowało mnie czasu i tak dalej. No właśnie, szacujmy, bo nie wszystko, co możemy, musimy i nie wszystko, co możemy, jest konieczne do wykonania. Nie wszystko, tylko dlatego, że możemy coś zrobić, należy wykonywać. Niech to zostanie jako metafora z tobą na dziś. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samej ziemi ukłony zasyłam. Jesteście naprawdę najlepsi na świecie. I będę to mówił, bo mogę do końca tego podcastu, albo swojego, albo waszego, tak żeśmy się umówili. Dzisiaj, szanowni państwo, czwartek o dwudziestej Dobrostany z profesorem Królickim, a w tychże Dobrostanach rozmawiamy o szczęściu. Dziś o dwudziestej z profesorem Królickim, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści Dobranoc. I tutaj chciałbym zostać na chwilę przy dobrej nocy. Bardzo dziękuję za wszystkie informacje. Dzisiaj spotkała mnie piękna historia, bo zdarzyło się coś, co mi się nie zmieściło trochę w głowie. Wszedłem do jednego z salonów komputerowych, bo musiałem kupić dysk i podeszła do mnie pani sprzedawczyni i mówi: Mediteusz, siema, dobranoc, sztos. A mi się miło zrobiło. Pozdrawiam bardzo serdecznie panią z X koma. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. Nisko się kłaniam. Dobranoc będzie, będą dobrostany, będzie codziennik motywacyjny. Także tyle. Aha, i jeszcze raz sorry za moją latencję w odpowiadaniu na maile. Naprawdę jest ich kilka tysięcy. Ja jestem gdzieś już na początku stycznia. Odpowiadam regularnie, ale tych maili cały czas przybywa. Coś wymyślę, obiecuję, nie olewam nikogo, odpowiadam każdemu, ale to nie robię to dlatego, że nie chcę, nie mogę, nie potrafię, tylko że jest ich zatrzęsienie. To tyle żalenia. Wszystkiego dobrego, dziewczynki, chłopcy. O dwudziestej i o dwudziestej pierwszej trzydzieści słyszymy się ponownie.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.